Państwo pozwolicie, że przedstawię. Rada Nadzorcza Miejskich Sieci Cieplnych wybrała dzisiaj na stanowisko prezesa zarządu pana Jarosława Stolarczyka. Bardzo cieszę się z takiej decyzji Rady Nadzorczej. Pragnę pogratulować panu prezesowi. Myślę, że przed panem takie ważne zadanie, które wpisze pan sobie w swoje doświadczenie zawodowe, niezmiernie bogate, bo pragnę Państwa poinformować, że pan Jarosław Stolarczyk to doświadczony biznesmen, również polityk, członek Platformy Obywatelskiej, był przez dwa lata posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z ramienia Platformy Obywatelskiej. W ostatnim czasie również zawodowo pełnił funkcję prezesa Europejskiej Fundacji Przedsiębiorczości Regionalnej. Był również prezesem stowarzyszenia, jest prezesem Stowarzyszenia Przedstawicieli Przedsiębiorstw Recyklingu. Był członkiem Rady Łódzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Poza tym wiceprezesem Stowarzyszenia Przedstawicieli Przedsiębiorstwa Recyklingu.
No tak, to wcześniejszy.
Prowadził również działalność w branży recyklingu. W swoim C V ma również w swoim doświadczeniu zawodowym współpracę z amerykańską firmą ubezpieczeniową. Z wykształcenia jest humanistą, pedagogiem, ale skończył również podyplomowo studia z zakresu zarządzania i marketingu. Ma niezwykle bogate doświadczenia w prowadzeniu działalności własnej, co myślę jest ogromnym kapitałem dla tej funkcji, jaką Rada Nadzorcza powierzyła mu, by prowadził spółkę Miejskie Sieci Cieplne. Będziemy starali się wzmocnić majątek miasta związany z sieciami cieplnymi. Mam nadzieję, że w krótkim czasie pan prezes Jarosław Stolarczyk przy współpracy z dotychczasowym prezesem panem Zbigniewem Piotrowskim poprowadzą bardzo dobry taki audyt na własny użytek, po to, żeby jakby no, zbilansować stan jakby posiadania miejskich sieci cieplnych i również po to, żeby być niezwykle wiarygodnym partnerem w odniesieniu do odbiorców, dostawców, jak i odbiorców ciepła, bo przypomnijmy, że nabyciem majątku miasta w postaci miejskich sieci cieplnych zainteresowana była elektrociepłownia, a także spółdzielnia mieszkaniowa Lokator. Z dzisiejszego posiedzenia Rady Nadzorczej wynika, że Rada wnikliwie przeanalizowała jakby kompetencje i sposób spojrzenia na spółkę przez pana Jarosława Stolarczyka i bardzo konstruktywnie przyjęła jego kandydaturę.
Nie zamierzam dokonywać jakiejś rewolucji tutaj w spółce. Bardziej chciałbym dokonać, powiedzmy, ewolucji, czyli właśnie wykorzystać doświadczenie, jakim dysponuje już w tej chwili były prezes, który, mam nadzieję, obejmie stanowisko dyrektora technicznego w spółce i będzie to w zasadzie chyba jedyna osoba w spółce, która właśnie ma takie wykształcenie kierunkowe, które jest bardzo potrzebne i zamierzam zrobić użytek właśnie z tej wiedzy, która tak naprawdę, znaczy ja jestem specjalistą od zarządzania, ale jeśli chodzi o tą wiedzę techniczną, myślę, że jest również bardzo potrzebna w podejmowaniu ważnych decyzji dla miasta. Mam nadzieję, znaczy na początku muszę oczywiście się zapoznać z tematem, rozeznać ze strukturą spółki, z, z całymi sieciami cieplnymi, ale no mamy pewne plany, żeby zmaksymalizować zyski. Myślimy, jak to, jak, jak to zrobić, w jaki sposób do tego dojść. Są różne formy i możliwości. Wiem, że Państwo od kilku lat już toczycie boje o wykorzystanie geotermii. Z jednej strony, czytając artykuły prasowe, widzę, że to tak naprawdę nie przynosi jakiegoś realnego efektu. Ja biorę pod uwagę to, że jeszcze mamy, powiedzmy, dwa tysiące trzynasty rok przed sobą, czyli środki unijne, jeszcze będzie dwa lata przesunięcia do dwa tysiące piętnastego, że jeszcze możemy spróbować coś z tej Unii tutaj wyciągnąć na potrzeby zbudowania takiej infrastruktury, który, gdzie byśmy mogli wykorzystać tą geotermię. Aczkolwiek muszę się przyjrzeć dosyć mocno tej sprawie, ponieważ były prezes właśnie jak gdyby no, daje mi informację zwrotną, że nie do końca to wszystko w tym kierunku szło, że, że nie do końca było to naj, najlepszym rozwiązaniem. Ja postarałem się, znaczy postaram się zgłębić ten temat i myślę, że najdalej za miesiąc będziemy mieli już jakieś wnioski. Na pewno będziemy wzorować się też na innych spółkach, w innych miastach. Także nie będziemy wyważać otwartych drzwi, tylko właśnie kopiować dobre wzorce.
Raz jeszcze uspokajałem członków miejskich sieci cieplnych, że jakiekolwiek decyzje które będą wypływały z nowego zarządu, płyną po pierwsze z dobrego podejścia do gospodarowania majątkiem miasta. Podkreśliłem, że każdy, kto pracuje w miejskich sieci cieplnych, nie ma się co obawiać. Podkreślam, kto pracuje w miejskich sieci cieplnych, nie ma się czego obawiać. I z otwartą przyłbicą pójdę tam za pół roku i porozmawiamy o kondycji miejskich sieci cieplnych, o zamiarach, jakie przez ten czas określi nowy zarząd.
No co dodać tylko należy tyle, żeby pan prezes wykorzystał swoją wiedzę jak najlepiej dla dobra miasta Zduńska Wola, do miejskich sieci cieplnych. Rozmawialiśmy po przed spotkaniem z państwa. Cenię bardzo wysoko wiedzę. Krótko rozmawialiśmy, ale ma szerokie rozeznanie, jeśli chodzi o rynek alternatywnych źródeł energii, chociażby funkcjonujących w Polsce, o, na temat solarów między innymi.
Nie dawałem sobie aż takiego długiego czasu, jaki mi tu zaproponował pan prezydent. Pan prezydent powiedział o trzech miesiącach. Ja myślę, że będę w stanie dużo szybciej oszacować, co jesteśmy w stanie zrobić, aby zmaksymalizować zyski. Trzeba raczej się zorientować, jak wygląda tutaj ta sieć. Z tego, z tej informacji takiej technicznej, którą dostałem od byłego prezesa, to, że sieć jest w bardzo dobrym stanie, że tu jest tak naprawdę bardzo dużo sieci zmodernizowanych i tak naprawdę w tej chwili no, trzeba tylko rozeznać się. Wiem, że przed państwem stoi bardzo duża inwestycja, znaczy przed spółką stoi duża inwestycja, czyli zasilenie ratusza, który będzie budowany. No i uważam też doprowadzenie do wszystkich kamienic, które są wokół, również zasilania. Także jest bardzo wiele rzeczy, które no, tak naprawdę muszę się wdrożyć w coś, co już funkcjonuje, a muszę wyciągnąć też wnioski na, na przyszłość, w którą stronę pójść, żeby ten wynik finansowy dla spółki był jak najlepszy.